Czas pewien temu rozpocząłem taki program notacyjny Internowani mają głos, który ma na celu utrwalenie wspomnień osób, które były internowane bądź w inny sposób prześladowane w okresie lat 80. w stanie wojennym, ale też i później. Realizując ten program, trafiłem m.in. do pana Grzegorza Ziółkowskiego. No i w trakcie rozmowy pojawiła się taka oto myśl, że przecież wspomniałem o tym, że przygotowujemy jako Instytut Pamięci Narodowej tablicę, która będzie przypominała o miejscu, w którym powstał MKZ Solidarności w Koninie, dawny Klub Hutnik, obecnie to jest siedziba banku PKO BP. I wtedy pan Grzegorz powiedział: ach, szkoda, że czegoś takiego nie mogłoby też być w odniesieniu do naszej konfraterni. A ponieważ konfraternia była niezwykle bliska memu sercu, bo trzeba powiedzieć, że ja tutaj parafianinem byłem przez wiele lat. Księdza Waszczyńskiego doskonale pamiętam, znałem księdza Waszczyńskiego, byłem członkiem ruchu oazowego, który tutaj przy parafii działał i pamiętam te wszystkie osoby, które uczestniczyły w mszach za ojczyznę, w pielgrzymkach ludzi pracy, w działaniach konfraterni właśnie. A zatem podjęliśmy wspólnie z panem Grzegorzem taką oto myśl, aby ufundować też tablicę upamiętniającą tych wszystkich, którzy w tych niezwykle trudnych czasach podjęli się misji działania w konfraterni imienia księdza Jerzego Popiełuszki.
No to był taki czas, że tak powiem, wszyscy młodzi ludzie, znaczy może nie wszyscy, no, byliśmy w tak pewnym środowiskiem, która szukała jakiegoś miejsca. I choć żeśmy studiowali w Poznaniu, to takim miejscem, gdzie można było się jakoś rozpocząć działalność, była parafia. Tu przygarnął wszystkich świętej pamięci ksiądz Stanisław Waszczyński. No i działy się tu przez lata bardzo ciekawe rzeczy. Było bardzo dużo inicjatyw.
Przelanej robotniczej krwi zapomnieć wam nie damy, więc solidarnie walczmy znów. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
A zasadniczą sprawą było, że nasz patron, bo ksiądz Jerzy jest patronem konfraterni, 15 lat temu został beatyfikowany.
A więc to w zasadzie wystarczyłoby do tego, żeby stanął pomnik. Ale pomyśleliśmy, że starzejemy się i jest możliwość zdobycia relikwii. Te relikwie zdobyliśmy. Są to relikwie pierwszego stopnia, a więc relikwie z krwi księdza Jerzego Popiełuszki. I właśnie dzisiaj też będą wprowadzone.
Pokazując ksiądz
To chyba nigdy nie będzie tak, że prawda będzie tutaj na tej ziemi głoszona przez wszystkich ludzi. Zło będzie zwyciężało tutaj na ziemi. Na pewno zło jest przyczyną wielu złych rzeczy, no ale potrzeba nam takich kapłanów jak ksiądz Jerzy i spotykamy na swojej drodze takich kapłanów, którzy z nami idą poprzez życie.
W obliczu Pana Boga Najwyższego ślubuję Wam, bracia i siostry, wiernie służyć Bogu i Ojczyźnie, całym swym życiem dawać świadectwo prawdzie i być nieugiętym w obronie sprawiedliwości. Ślubuję w każdym bliźnim widzieć brata, nieść mu pomoc w strapieniach i za przykładem księdza Jerzego zło dobrem zwyciężać. Tak mi dopomóż Bóg.
Troszkę się boję, że zwłaszcza kwestia prawdy jest mocno rozmyta i zaakcentowana jest jej względność. Wszystko dzisiaj przedstawia się jako coś względnego, czyli inna jest prawda dla ciebie, inna dla mnie, inna dla jeszcze kogoś innego. Ale proszę zwrócić uwagę, dlaczego prawda jest tak istotna dla chrześcijaństwa. Kto nazwał siebie prawdą? Chrystus. Ja jestem prawdą, drogą i życiem. Bez tej prawdy mamy tylko kłamstwo, bez tej drogi mamy bezdroża, bez tego życia, które Chrystus broni, mamy śmierć. Musimy wybierać. To jest cały problem wolności, że możemy pójść za drogą, prawdą i życiem, czyli za Chrystusem, a możemy wmawiać sobie, że my sami ustanawiamy prawdę. Nasz wielki rodak, święty Jan Paweł II, powiedział, że człowiek jest lektorem prawdy, a nie jej twórcą. Ja nie tworzę sobie sam prawdy, tylko ja mam uczyć się ją odczytywać, znajdować, lepiej rozumieć. Dlatego taka postać jak ksiądz Jerzy, która w imię tych właśnie wartości potrafiła oddać swoje życie, jest na wagę złota. Dlatego go czcimy, dlatego te uroczyste wprowadzania relikwii, dlatego te nabożeństwa, bo to nam jest potrzebne. Nie księdzu Jerzemu, tylko nam jest potrzebne, żebyśmy uwierzyli w Chrystusa drogę, prawdę i życie.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
To jest uczucie pewnego rodzaju nostalgii, ale takiej bardzo pozytywnie przeżywanej nostalgii i radości, że to wszystko, co obserwowałem jako nastolatek, jako młody chłopak, przetrwało zarówno w takim wymiarze dzieł, które wtedy zostały rozpoczęte, jak i w wymiarze pamięci ludzkiej. I ta tablica, którą dzisiaj odsłaniamy, ma też służyć temu, aby i kolejne pokolenia mogły cieszyć się historią tej właśnie niezwykłej konfraterni imienia księdza Jerzego Popiełuszko.
Ziemi włoskiej do Polski, Za Twoim przewodem złączył się z narodem.